Nazywam się Nina Lussa. Z wykształcenia jestem technologiem chemicznym, ale podczas pewnej podróży otworzyłam z futerału swoją duszę i dałam jej dojść do głosu. Dusza postanowiła przemówić językiem książek dla dzieci i tak powstał mój debiut, czyli książka Stella, Pikuś i skarby. Tytułowa Stella to moja najprawdziwsza córeczka, z którą przemierzam świat, a Pikuś istniał kiedyś naprawdę. Czym chcę się z Wami podzielić? Chcę dać Wam chwilę, podczas których słowa otulą Was jak kocyk. Stella i Pikuś patrzą na świat najszczerszymi oczyma we wszechświecie. Oczyma dziecka i psa. Wtedy jest najpiękniej. Co jest naszym największym skarbem? Czy można dostać na własność cały las? Na czym polega mądrość wody? I czy gwiazdy świecą wszędzie tak samo? Odpowiedzi na te pytania szukają właśnie Stella i Pikuś. To opowieść o tym, jak szczodra jest dla nas matka natura i jak łatwo nam o tym zapomnieć.